To jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale o nazwie Buduję jakiś build <clears throat> z moda NTM Extended wersji 1.12.2, czyli najprawdopodobniej to, co ja tutaj zbudowałem. Może nie to, że będzie działało tylko na 1.12.2, ale to jest mod na wersję 1.12.2. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak można <clears throat> zautomatyzować proces wykopywania i przerabiania ropy. Jak widać, jest tutaj wejście do samej rafinerii na kod, bo użyłem jeszcze moda Security Craft i moda o nazwie Project Illumination Lamp. No, Project Illumination. Tutaj jest pierwszy znak. Możesz sobie go przeczytać. On po prostu ci mówi, czy jest energia w całym jakby placówce, nie, może nie placówce, w całej rafinerii. Jeżeli to świeci, to oznacza, że energia jest i wszystko będzie się wydobywało. Wszystko będzie działało. <clears throat> Oil Derrick będzie kopał, znaczy kopał, będzie wydobywał ropę i wszystko będzie działało pięknie, ładnie. <clears throat> No i tak, no i tutaj jest sam nasz Oil Derrick, czyli no drill do wydobywania ropy naftowej. Znaczy nie naftowej jeszcze, ropy takiej crude, podstawowej wersji ropy, czyli crude oil, żeby crude oil zamienić w jakiś lepszą ropę albo w inne <clears throat> rzeczy, które można wydobyć za pomocą, znaczy można przerobić crude oil w, to musisz zrobić hot crude oil. Hot crude oil robi się w <clears throat> boilerze. Możesz mieć elektryczny, mogę pokazać sobie, boiler. Jest elektryczny, to jest elektryk, to jest na paliwo można wsadzić, najlepiej działa lawa, bo lawa daje chyba na 100 sekund. To. No to boiler tutaj jest zwykły, elektryczny i na palety RTG, czyli taki nuklearny. Nuklearny najwięcej przerobi, ale tak właśnie to wystarczy już ci elektryczny. Jeżeli elektryczny zrobisz, to ci wystarczy na wszystko. Jak zauważyliście, bardzo polecam zainstalować Just Enough Items albo innego moda, który pokazuje ci, jak craftować różne rzeczy, bo ja bym nie chciał w sumie tak długo patrzeć na różne schematy, jak na przykład te rzeczy zbudować. A jeszcze, że mam tyle tych modów, no lepiej zainstalować Just Enough Items, żeby sobie poradzić z tym wszystkim, co to jest. No tak, tutaj jest nasza maszyna, która wykopuje tego ropę. Ona nie jest aż tak droga, ale no tyle kosztuje. Tutaj jest titanium drill, titanium robi się, no titanium to titanium. I to wszystko się robi w assemblerze. Assembler to jest taka jedna z pierwszych maszyn, którą trzeba zbudować, ale to będzie na inny odcinek. Dzisiaj po prostu porozmawiamy sobie, jak działa ta rafineria i jak ją obsługiwać. No to tak. Tutaj masz ten <clears throat> blok, który świeci. Jeżeli energia jest w Rafinerii, to znaczy, że wszystko działa. Tutaj masz crude oil, który leci, leci, leci tutaj do jednego zbiornika. Ten crude oil jest nastawiony na mod, że może przyjmować i wyrzucać z siebie. Crude oil leci później tutaj. Gdzieś tutaj. Tutaj jest electric boiler, który dostaje energię od naszej pięknej solarki. Czyli no, tam solarki. I on przerabia crude oil w hot crude oil. Hot crude oil leci do rafinerii, gdzie jest przerabiony w heavy oil. Heavy oil leci tam. Heavy oil jest jeszcze w naftę, nafta tam. Light oil i petroleum, wszystkie. I oczywiście mam jeszcze jeden slot, który leci za pomocą moda o nazwie, to było Thermal Dynamics. Dynamiki. Ta rzecz to jest sulfur, czyli siarka. Jak widać, są już dwa staki i coś, a to dosyć długo zajmuje, żeby się wytworzyło, więc dosyć szybko to leci. No i tak. <clears throat> Tutaj nasza solarka. Solarka, jak widać, ładnie działa wszystko. I to jest bardzo ciekawy szczegół tego moda. Od pory dnia, w zależności od pory dnia, czy jest świt, czy jest noc. Znaczy, no, noc było w sumie ogarnięte, żeby nie działało w nocy, bo nie ma słońca. Ale to tak, to jest bardzo fajne, bo to działa tak, że jeżeli jest świt, to mniej produkuje niż jak na przykład jest samo południe. No i tak, solarka działa, widać, ile produkujemy TU na sekundę, ile jest wody w środku, ile jest pary. No i para leci tędy, tutaj leci, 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 dolatuje do turbiny, turbina przerabia parę, która jest 100 stopni na, no jest, ma temperaturę 100 stopni, ma tutaj <clears throat> wszystkie ich parametry, ile heatable, ile potrzebuje, żeby się podgrzała, ile wystarczy, żeby tam się schłodziło. To leci, tutaj jest kabel, kabel zaś to ta jedna z, powiem tak, ten setup by mógł zasilić więcej niż może 100 albo nawet więcej takich rafinerii jak ta. Tylko tyle powiem. To jest overkill bardzo potężny. Nie wiem, mógłbyś nawet mieć chyba, nie wiem, 5 albo mniej tych paneli i by tak wystarczyło. No i tak. Tutaj leci low pressure steam. Low pressure steam leci tutaj. O, przepraszam. <clears throat> Tutaj są tak zwane maszyny. To jest najbardziej podstawowa wersja kondensatorów, jak to się nazywa? Kondensatorów pary wodnej. <clears throat> Low, mało, tam, para wodna, która jest tak już rozrzedzona, już taka nie tak ciepła, nie tak bardzo potężna. Czyli low pressure steam jest przerabiany na wodę. Tutaj mamy low pressure steam, tutaj jest ta rura wielka i mniejsze rury. Jest przerabiana na wodę. Woda zwraca do naszego boilera słonecznego.
Później tutaj przychodzi, jest oczywiście jest w formie pary wodnej. Para wodna zamieniona jest w energię i w low pressure steam. Low pressure steam wraca tutaj. I to jest praktycznie nieskończony cykl. To jakby, nie wiem, chyba nawet się nie da tego jakby, to nie może się skończyć, jakby to jest nieskończone. I tutaj jest power switch. To jest po prostu włącznik, wyłącznik energii w placówce, no, w rafinerii. Klikasz go, jest dźwięk, włączasz, włączasz. Jeżeli go klikniesz teraz, jest wyłączony. Żadna energia nie przylatuje do środka, czyli to jest teraz wyłączone, to oznacza, że nie ma energii w całym ośrodku, w całej rafinerii. Jak widać, energia spada. Jak spadnie do zera, to to oczywiście się wyłączy, nie będzie niczego. No to na szybkości odpalamy. No i widać, energia wróciła, rafineria uratowana. Oczywiście tą rafinerię można rozszerzyć i na pewno ją rozszerzę w następnym odcinku. Nie wiem, czy będę to nagrywał, czy może pokażę sam efekt końcowy. Bo mógłbym tutaj dodać chemical planty i później po prostu użyć petroleum, light oil, nafty, heavy oilu i natural gazu, żeby po prostu przerabiać ich w inne <clears throat> potrzebne elementy w chemical plancie. Jeżeli chcecie zobaczyć dalsze odcinki z na przykład bawieniem się automatyzowaniem różnych elementów NTM i innych, zostawcie lajka, suba itp. Komentarz i oczywiście najprawdopodobniej nagram odcinek sam z całym jakby designem, jakby będę pokazywał krok po kroku, jak to zbudować, żeby, nie wiem, jeżeli będziecie chcieli tak zrobić, to żeby można tak sobie zbudować to w survivalu albo w creative, nie wiem. Polecam bardzo, jeżeli gracie w survivala, to ten design praktycznie się nie opłaca w ogóle budować w survival, bo są zbyt małe <clears throat> depozyty tych ropy. Za małe są po prostu na jakikolwiek, żeby taki design zbudować, bo to by był overkill tak potężny dosyć, bo jeżeli byście chcieli zbudować coś jak taką rafinerię potężną na survivalu, to powiem tak, bo zanim byście to całe zbudowali, najprawdopodobniej cała ropa by została już wywalona, zjedzona, wykorzystana. Więc ja bym poradził po prostu sobie, nie chcę czekać, potrzebuję night wizji. Night vision, okay. Więc poleciłbym sobie, jeżeli chcecie to na survivalu, to uzgodnić sobie z kolegami, żeby na przykład pod tą całą rafinerią zrobić jakieś duże złoże, na przykład ropy i później ją na przykład rozszerzać albo dodawać, jeżeli się już wykorzysta, żeby po prostu nie przenosić tego w cholerę 15 razy dziennie. No bo dosyć ładny design jak dla mnie, fajny, wszystko oświetlone. I jeszcze jedna ciekawostka, jak widać, niektóre z tych, no ropa, tutaj jak widać jest ropa, tutaj nie ma, bo to jest blok wykorzystanej ropy już empty, nie ma w środku nic. Tu jest oil deposit, można to jeszcze robić.
No właśnie. Tutaj jest blok rury. Rura wychodzi z tego, wydobywa, wysysa, jest wszystko dobrze. No co? No to praktycznie wszystko, tylko jeszcze jedna rzecz. Jeżeli byście chcieli zwiększyć możliwości tego <clears throat> sterowania tych wszystkich, nie paliw, tylko fluidów, nie wiem, wszystkich płynów, to możecie dodać tutaj, o przepraszam, tutaj, bo to będzie taki sam wymiar jak tu. I na dole możecie dodać jeszcze steel tanki dla <clears throat> odpowiednich płynów. I oczywiście możecie też poszerzyć to do góry i zrobić po prostu piętrówkę. Ja jak na razie bym po prostu dodał na dole i później dopiero piętrówki bym robił. Więc tak, to jest rafineria mojego designu. Mógłbym zrobić lepszą, mógłbym zrobić po prostu wielki kwadrat, ale nie wiem, tak mi się chciało ją zbudować. Myślę, że ładna. I tak wygląda w nocy. Tylko musiałbym jeszcze bardziej to dla noc i milk. Tak wygląda w nocy. Pokażę tylko. Tak wygląda w nocy, dosyć ładnie oświetlona. Nic się nie respi w środku rafinerii i nic nie wejdzie do rafinerii. No chyba, że się tepnie jakimś cudem do środka, bo jest barbed wire i concrete tile, które ma odporność na wybuch 2400, więc no taki creeper smutny to na pewno nie wysadzi. No więc tak. To byłoby wszystko na ten film. Dajcie lajka, subskrypcję i komentarz, jeżeli byście chcieli zobaczyć dalsze odcinki z serii takiej. No, to nara, do widzenia i miłego dnia. Nara.